Jaki jest najlepszy sposób na powitanie wiosny?
Topienie marzanny, sama już topiłam ekologiczną marzannę zrobioną z papieru, co by się za długo nie rozkładała.
A jak powinna wyglądać taka idealna marzanna?
Powinna przypominać kogoś, kogo bardzo nie lubimy. Moja taka była.
Myślę, że najlepszym sposobem na powitanie wiosny jest napicie się alkoholu, ponieważ pozwala nam to doskonale dostrzec wszystkie elementy krajobrazu, które znajdują się wokół nas.
A czy w tym roku w ten sposób właśnie powitałeś wiosnę?
Tak, co roku praktykuję taką metodę spędzania wolnego czasu.
Powiedz mi, co w takim razie z topieniem marzanny?
Myślę, że lepsze jest topienie robaka.
Ja cały dzień przesiedziałam w łóżku i myślę, że to było idealne powitanie wiosny.
Najlepszym sposobem na powitanie wiosny jest utopienie idealnej marzanny oczywiście. E, I co? Taką marzannę najlepiej jest utopić wieczorem, kiedy jest już ciemno. E, Idealną rzeką jest Odra do zatopienia marzanny i trzeba ją wrzucić na środek rzeki, żeby się nigdzie nie zahaczyła, bo, bo to jest zła wróżba.
A to jak się zahaczy, to wiosna nie przyjdzie.
Niekoniecznie, że nie przyjdzie, ale może mieć opóźnienia.
Jak powinna wyglądać idealna marzanna?
Idealna marzanna powinna być kolorowa, powinna mieć dużo kwiatków, zieleni.
Czy w tym roku już topiłaś marzannę?
Nie, niestety nie topiłam marzanny. Jakoś mnie to ominęło.
Idealna marzanna powinna mieć e, rude, nastroszone włosy i jakąś piękną, kolorową, długą spódnicę. No tak sobie wyobrażam idealną marzannę. Może jeszcze powinna mieć usta pomalowane na czerwono i białą skórę.
Pochodzę ze wsi i w podstawówce zawsze robiliśmy marzannę ze słomy, prawda, też jakąś twarz mniej więcej jej tam projektowaliśmy, że tak to ujmę. No, to się albo się topiło w jakiejś przydrożnej, powiedzmy, rzece, albo się paliło na podwórku.
Mhm. A teraz już nie kultywujesz tej tradycji?
No raczej nie, nie mam do tego takich możliwości. Na przykład w tym roku pierwszy dzień wiosny spędzałam w pracy, <laughs> więc nie miałam ku temu możliwości w ogóle.
Mun ne keta i bɛ kungo la mun na? I na man taga tula jan a bɛ n'ale sasa.